Kiedyś słyszałem, że kobiety patrzą na buty mężczyzn i warto mieć je zadbane, żeby zyskiwać w ich oczach. Moim zdaniem buty wcale nie mają aż takiego znaczenia, bo jak jedziesz swoim nowym Porsche 911 GT3 RS, no to i tak ich nie widać. Ale jedyne Porsche, jakie ja prowadziłem, było tej wielkości i robiłem to na dywanie, jak byłem dzieckiem, więc w tym odcinku powiem Ci, jak zadbać o Twoje buty. A te mogą być różne, bo wykonane na przykład ze skóry licowej, zamszowej, jakiegoś płóciennego materiału i ich pielęgnacja jest trochę inna. Zacznijmy od licowych przyjaciół. W pierwszej kolejności warto pozbyć się sznurówek. To ułatwi cały zabieg, bo nie będziesz niczym ograniczony podczas czyszczenia ich języka. Jeśli widzisz, że sznurówki są brudne, umieść je w wodzie z detergentem, na przykład płynem do naczyń, prania czy mydłem na jakieś 20 minut. Możesz potestować, co Ci się tu lepiej sprawdza. Druga rzecz, która ułatwi Ci dalszą pracę, to wypełnienie buta, tak żeby się nie odkształcał podczas następnych zabiegów, które będziesz na nim wykonywał. Zdecydowanie łatwiej czyści się twarde niż miękkie powierzchnie. Dlatego umieść w bucie prawidło, jeżeli takie posiadasz. Nie dysponujesz takim akcesorium, I got you, weź jakieś stare gazety, wypełnienie z paczek czy siatki sklepowe, zgnieć je i włóż do buta. Teraz możesz pozbyć się z obuwia tej najbardziej rzucającej się w oczy warstwy zabrudzeń. Możesz zrobić to szczotką lub szmatką. Narzędzie nie ma tu ostatecznie większego znaczenia, ważne, żeby spełniło swoje zadanie. Pamiętaj również o wyczyszczeniu widocznej części podeszwy. Tak przygotowany but możesz w końcu odświeżyć i dodać mu trochę wigoru. Jeżeli teraz chciałbyś wziąć szczotkę i zamoczyć ją w paście do butów i wypucować swoje trzewiki, no to świat się przez to nie złamie w pół, ale nie jest to najlepsze rozwiązanie. Już tłumaczę dlaczego. Twój but może być mocno zdezelowany, jego skóra wysuszona, może mieć widoczne załamania, etc. W pierwszej kolejności warto więc tę skórę odżywić za pomocą specjalnego kremu o kolorze zbliżonym do koloru Twojego obuwia. I takiego kremu nie nakładaj za pomocą szczotki, bo to nie jest jej funkcja. Do tego wystarczy kawałek bawełnianej szmatki, na przykład pozyskanej z koszulki. Ja przed chwilą byłem w sklepie, żeby specjalnie taką na to bojowe zadanie nabyć i kosztowało mnie to całe 10 zł i kilka dziwnych spojrzeń matek w dziale dziecięcym. Wydrzyj lub wytnij z takiej koszulki kawałek materiału i owiń wokół palcy. Tylko pamiętaj, że krem, który będziesz stosował, może przesiąknąć przez tkaninę i ostatecznie ubrudzić Ci dłoń. Załóż więc wcześniej jakieś syntetyczne rękawiczki lub owiń foliową siatkę wokół palcy. Delikatnym stukaniem nabierz na materiał trochę kremu i rozprowadź go równomiernie po powierzchni buta i kolistym ruchem rób pucu, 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 pucu. Pamiętaj także o języku i jego zakamarkach. Jeżeli masz problem z dojściem palcami do krawędzi buta w miejscu, z którym cholewka łączy się z podeszwą, to możesz użyć też twardej szczoteczki do zębów, taką, których ich I tak nie umyjesz. I tak, nie jestem fanem twardych szczoteczek do zębów. Po tym zabiegu daj odpocząć obuwiu z 10-15 minut. Jeżeli dawno nie odświeżałeś swoich butów i widzisz, że jakieś miejsce potrzebuje jeszcze trochę miłości, odżywienia, no to nałóż tam jeszcze trochę kremu i powtórz proces pucu pucu. Szybki protip, jeżeli widzisz, że bok podeszwy twojego buta również mógłby zyskać na intensyfikacji koloru, no to ten krem możesz tam również nałożyć. Dobra, buty odpoczęły, teraz szczotka w dłoń i rozpoczynamy proces numer 2, czyli szuru szuru. <laughs> I robimy to tak długo, aż bucik zacznie się świecić. Moim zdaniem taki proces sprawi, że 85% osób będzie zadowolonych z tego, jak buty ostatecznie wyglądają, nie będą chcieli dalej się nimi przejmować i poświęcać im więcej uwagi. Takie osoby mogą już wyciągnąć sznurówki z wody i je odsączyć, no chyba że są nadal mocno zabrudzone widocznie, to wtedy można wziąć szczoteczkę, ale inną niż tę umoczoną wcześniej w kremie, i taką sznurówkę wyczyścić tą szczoteczką, no i wtedy dopiero odsączyć i odstawić na bok, żeby się wysuszyła. Co jednak, jeśli chcesz bardziej dopieścić swój bucik, bo obawiasz się, że ktoś może zobaczy, jak gubisz go gdzieś biegnąc po schodach, wracając z imprezy. I nie, to nie jest historia Kopciuszka. Kopciuszek pamiętał imprezę, na której był. To moment, w którym możesz chwycić za pastę zawierającą woski i nałożyć jej niewielką ilość na czubek buta. I tutaj naprawdę wystarczy gentle tap. Pamiętaj tylko, żeby nakładać pastę do miejsca, w którym but się zgina. Inaczej, jeżeli nałożysz kilka warstw takiej pasty na zgięcie, to może ono potem pękać. Mnie to nigdy nie spotkało, bo nigdy tego nie zrobiłem, ale zdaje się tu na opinię innych osób z takim doświadczeniem. Przy wcieraniu wosku w nosek ruchem pucu-pucu możesz chuchnąć na niego od czasu do czasu, żeby go trochę zwilżyć. To pomoże osiągnąć oczekiwany efekt świecenia się buta. Proces nakładania niewielkiej ilości pasty powtórz jeszcze 2-3 razy i odczekaj 5 minut. Teraz weź do ręki szczotkę i wróć do szuru szuru. Czy to sposób, żeby twój but był jak idealna tafla lustra? Pewnie nie, do tego przydałaby się jeszcze zimna woda i alkohol. Ale czy powinno to wyglądać naprawdę dobrze? Nie absorbować nadmiernie twojej uwagi i nie wywoływać po 3 dniach w terenie obaw, czy mój but jeszcze odbija wszystko jak tafla jeziora. Tak. I wygląda to co najmniej tak dobrze jak subskrypcja, którą dajesz na tym kanale, like pod tym filmem i miły komentarz, który właśnie piszesz. Za te rzeczy oczywiście serdecznie Ci dziękuję. Wiadomo, że nie samymi lakierkami człowiek żyje i masz w swojej szafie na pewno mniej formalne obuwie, na przykład sneakersy. To są często jaśniejsze niż brązowe czy czarne garniturowe pantofle. Ja posłużę się tutaj jasnym obuwiem.
Mogą być one wykonane zarówno ze skóry, jak i materiału, przy czym podstawy czyszczenia są tutaj bardzo podobne. Ponownie zdejmij sznurówki i jeżeli wymagają czyszczenia, włóż je do wody z detergentem na jakieś 20 minut. Detergent to może być płyn do naczyń, prania lub mydło. No możesz tutaj potestować, co Ci lepiej działa. Usztywnij teraz strukturę buta prawidłami lub papierem. Oczyść but z większych zabrudzeń szmatką lub szczotką i teraz robimy małą dywersyfikację. Jeżeli masz skórzane białe buty, w które wniknęły większe zabrudzenia, to albo wyczyść je specjalnym środkiem, albo dzięki temu odcinkowi twoim nowym najlepszym przyjacielem, czyli twardą szczoteczką, no i pastą do zębów. Tylko nie taką reklamowaną jako wybielającą, czarną, z kawałkami aktywnego węgla, bo buty nie staną się od tego bardziej białe. Na delikatnie zwilżoną szczoteczkę nałóż niewielką ilość klasycznej białej pasty i wyczyść dokładnie swojego buta kolistymi ruchami, pamiętając o języku i o widocznej części podeszwy. Teraz daj temu butowi odpocząć 5 minut, po czym zbierz szmatką z jego powierzchni wszystkie pozostałości po paście. Jeśli nadal widzisz zabrudzenia, możesz powtórzyć ostatni krok. Ja używam też często delikatnie namoczonej gąbki z mydłem i jeszcze sobie buta nie uszkodziłem, przy czym były to naprawdę delikatne zabrudzenia do usunięcia. Jeżeli szczoteczka nie pomaga Ci wyczyścić boku podeszwy w widocznym miejscu, to możesz spróbować jakiejś twardszej gąbki albo szczotki do naczyń zamoczonej wcześniej w wodzie z detergentem. Ewentualnie jakieś gumki, na przykład takiej do zamszowych butów. Pamiętaj jednak, żeby być ostrożnym, jeżeli chodzi o czyszczenie. Mówię zarówno o paście do zębów, jak i twardej szczotce. Sprawdź najpierw ich działanie na małej powierzchni w niewidocznym miejscu. No i nie uszkodź twardą szczotką skóry. Ta twarda szczotka prowadzi mnie od razu do materiałowych butów, których zabrudzenia mogą nie zejść przy szorowaniu szczoteczką do zębów. W tym wypadku skorzystaj ponownie z ciepłej wody wymieszanej z detergentem i po teście na małej powierzchni oraz upewnieniu się, że z butem wszystko jest ok, wyszoruj go ładnie całego. W tym przypadku również będą służyły koliste ruchy, a pod koniec opłucz but pod bieżącą wodą, żeby pozbyć się detergentu. Pamiętaj również, że możesz już wyciągnąć sznurówki z wody i dobrze je wycisnąć, a jeżeli są na nich widoczne jeszcze cały czas jakieś zabrudzenia, to oczywiście wyszoruj je szczoteczką do zębów i wtedy wyciśnij. Płóciennym butom i sznurówkom możesz dać teraz się ze spokojem suszyć. A czy mógłbyś takie buty razem ze sznurówkami po prostu wyprać? Wydaje mi się, że często jest taka możliwość. Natomiast ja mam zawsze jakąś taką delikatną obawę, że coś tam w pralce może się uszkodzić i wolę to po prostu robić ręcznie. I to w sumie zamyka temat materiałowych butów, ale skórzane podziękuję Ci za jeszcze jeden krok. Pamiętasz na pewno z początku filmu, że tam odżywialiśmy skórzane buty i tu tę skórę też przyda się odżywić. Dzięki temu będzie bardziej nawilżona i delikatnie zabezpieczona. Inaczej taka wysuszona skóra może zacząć Ci pękać zdecydowanie szybciej, niż byś tego chciał. Nałóż więc środek na fragment szmatki i rozprowadź równomiernie po powierzchni buta, wcierając go ruchem pucu pucu. Po tym jak dasz takim butom odpocząć z 30 minut, to możesz założyć na nie wysuszone już sznurówki. Swoją drogą, nie wiem, czy się domyślasz, ale ja czasem noszę buty i udowadniam to w różnego typu stylizacjach na swoim Instagramie, na którego Cię serdecznie zapraszam. Instagram nazywa się Hugon Czajkowski. Zanim przejdziemy do butów zamszowych, to chciałbym zwrócić Twoją uwagę na kilka szczegółów, które przedłużą żywotność Twojego obuwia. 1. Pamiętaj, żeby używać różnych szczotek do różnego rodzaju obuwia. Na części sprawdzi się miękkie włosie, na innych twarde. Do tego posiadanie dwóch szczotek o danej twardości włosia może być bardzo korzystne, gdyż na przykład korzystanie ze szczotki, którą dbasz o czarne buty, na jasnej skórze może spowodować, że ta skóra nie będzie już taka jasna, jakbyś chciał. 2. Zawsze stosuj nowy detergent lub szczotkę na małej powierzchni buta w niewidocznym miejscu. Minimalizujesz w ten sposób możliwość uszkodzenia obuwia. 3. Pozbywaj się zabrudzeń, kiedy się pojawią. Łatwiej pozbyć się czegoś na bieżąco niż po nałożeniu się na siebie 10 warstw brudu. 4. Przechowuj swoje obuwie w taki sposób, żeby zachowywało swoją formę i się nie odkształcało. Przydadzą Ci się do tego prawidła lub jakieś gazety. Pora na zamsz. Niby wracamy do tematu skóry, ale tu trzeba być zdecydowanie bardziej ostrożnym, dlatego że zamsz niekoniecznie kocha się z wodą i lepiej takie buty czyścić na sucho. Ewentualnie przy użyciu specjalnych detergentów, ale ja osobiście nie miałem jeszcze nigdy takiej potrzeby. Powiem tak, jeżeli obejrzałeś dwa poprzednie punkty, to wiesz już, co zrobić ze sznurówkami i wypełnieniem buta. Jeśli nie, to zajrzyj tam, bo nie chcę sztucznie wydłużać tego materiału, ponownie to powtarzając. Jeśli chodzi o czyszczenie przygotowanego obuwia, to tu przyda się trochę twardsza szczotka, gdyż miękka nie wybierze brudu osadzonego w zamszu. Ja mam specjalną szczotkę do tego typu zadań, która przy okazji pomaga im zachować na nich charakterystyczny meszkowaty charakter. Natomiast gdybym jej nie miał, to pewnie przetestowałbym taką twardą kuchenną szczotkę. Taką jak pokazywałem w przypadku czyszczenia podeszwy płóciennych butów. Zrobiłbym to oczywiście na niewielkiej powierzchni w niewidocznym miejscu, żeby zobaczyć, jak to działa na but. W każdym razie szczotką lecę po całym bucie w jednym kierunku. Robię to takim nienadmiernie mocnym ruchem i muszę tu wymyślić jakąś onomatopeję. Może szyt? Szyt. Jak już to zrobię i widzę dalsze zabrudzenia, no to chwytam za specjalną gumkę, która służy do ich usuwania. Jeżeli zapytasz mnie, czy można użyć zwykłej gumki, to szczerze mówiąc nigdy nie próbowałem. Widziałem jednak w sieci, że kilka osób użyło takiej na delikatne zabrudzenia i rzeczywiście im to pomogło, więc zawsze możesz przetestować to samemu. Teraz wszelkie pozostałości po działaniu z gumką zeszczotkowuję, nie zostawiając tego na bucie. Jeśli chodzi o bok podeszwy, to ponownie dobrym rozwiązaniem będzie twarda szczotka zamoczona w ciepłej wodzie z detergentem. Bądź tym razem jednak bardzo ostrożny, żeby nie pomoczyć cholewki buta. W razie czego pod ręką możesz mieć ręcznik do ścierania nadmiaru wody. Jeśli nie chcesz ryzykować, to możesz spróbować wyczyścić podeszwę wcześniej wspomnianą gumką. Wreszcie, tak jak poprzednie buty były odżywiane i zabezpieczane specjalnymi środkami, tak i te mogą zostać potraktowane specjalnym preparatem, który zabezpieczy je przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi. Standardowo po użyciu produktu daj butom odpocząć tyle, ile producent sugeruje na opakowaniu, no i sprawdź inne filmy na tym kanale. To wszystko, na razie.